Chciałabym bardzo serdecznie podziękować w imieniu dyrekcji, pracowników i uczestników y, prezydent miasta Bełchatowa, pani Marioli Czechowskiej, za możliwość sfinansowania zakupu pojazdu dla osób niepełnosprawnych. Kwota zakupu y, pojazdu częściowo była sfinansowana ze środków własnych budżetu Urzędu Miasta Bełchatowa, a pozostałą kwotę dofinansował Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Zakup samochodu zwiększy efektywność działań podejmowanych na rzecz uczestników domu, wpłynie na poprawę organizacji pracy i pozwoli na dowiezienie uczestników o większym stopniu niepełnosprawności i poruszających się na wózkach inwalidzkich w celu korzystania wspierająco aktywizującej formy oferty domu. Bardzo i w tej chwili bardzo dziękujemy w imieniu wszystkich. Także bardzo i chciałabym, nie wiem, czy panią wiceprezydent proszę o głos.
Jest mi niezmiernie miło. To właściwie dla mnie zaszczyt, że mogę dzisiaj przekazać ten fantastyczny pojazd wszystkim uczestnikom, tak abyście Państwo mogli bezpiecznie i komfortowo podróżować. Wszystkiego dobrego. Na ręce pani dyrektor przekazuję kluczyk.
Dobrze. Dziękuję bardzo. I teraz chciałabym poprosić panią wiceprezydent, panią Agnieszkę Zasadzką, o przecięcie, przecięcie wstęgi i przekazanie oficjalnie samochodu. Tak, tak.
Tak, tutaj.
Brawo. Dziękujemy.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Pan z wami i z duchem Twoim. Boże, który mocą swojego słowa stworzyłeś cały wszechświat i dałeś człowiekowi władzę nad całym stworzeniem oraz moc doskonalenia świata według zamysłów Twojej woli, spraw, aby ten pojazd, dzieło Twojej pracy ludzkiej, dzięki Twojemu błogosławieństwu służył dla dobra człowieka, jego pracy, wypoczynku. Za wstawiennictwem świętego Krzysztofa, patrona kierowców, ustrzeż, Panie, wszystkich, którzy będą korzystali z tego pojazdu, od wszelkich nieszczęść duszy i ciała, aby bezpiecznie mogli dojechać do wyznaczonego celu. Niech ten pojazd będzie błogosławiony dla Twojej chwały, dla pożytku ludzkiego, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Samochód przede wszystkim nam łamie bariery, te właśnie transportowe, ponieważ osoby, mamy osoby o większym, nie większej niepełnosprawności fizycznej, gdzie nie mogą dotrzeć, nie mają rodzin, które mogłyby ich dowieźć. Mamy osoby na wózku, mamy osoby, które, osoby, które już się pogarsza stan fizyczny i żeby mogli skorzystać z pełnej oferty domu, mogli społecznie tutaj z nami współpracować, właśnie po to jest potrzebny ten samochód. Dlatego chcemy, żeby, mówię, on służył im, tym ludziom, którym naprawdę jest potrzebny.
A do tej pory jak sobie Państwo?
Radziliśmy, mieliśmy porozumienie z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, mieliśmy użyczenie samochodu, Czyli przywożenie i odwożenie uczestników, ale to były tylko ilości dwunastoosobowe. W tej chwili chcemy objąć to czterdzieści osób y, tym przywozem. Jeśli będzie taka potrzeba, będzie więcej przywożonych.